Don't stop.
Go crazy.
Siemaneczko, ziomeczki. Tutaj zagrałem w jakąś I saw her standing there. Coś w tym guście. To jest kolejna z serii najlepszego na świecie. Każdy zna to. Chodzi o to, że jesteśmy takim ziomeczkiem. O, takim ziomeczkiem, takim świetnym, co nie? I wy podchodzicie i do naszej ukochanej i ona jest zombiaczkiem. I widzicie, co się dzieje. Rozumiecie, co nie? No, dokładnie, więc zaczynamy. Let's go. Play game, dokładnie. Act 1, co nie? No to wiadomo. Let's go. Chodzi o to, że wiecie, jak jest zombie, to nie chcemy jej zabić, tylko musimy zrobić tak. Fu, chodź. Chodź. Nie. I mamy swoją dziewczynę, co nie? Jej, jesteśmy szczęśliwi. Teraz trzeba tak przy parkier. Fuh. Oh yeah, tak tutaj. Świetna zabawa. Patrz, patrz. <laughs> No i co zrobisz? <laughs> Nie, nie. Oj, oj, oj. Mamy naszą ukochaną, jej. To będzie smutne. Grałem tylko pierwszy level, a już jesteśmy w trzecim, wow. Wiem, o co chodzi w tej grze. Jej. Świetna zabawa. Szampańska, dobra. Coraz trudniejsze. Chodź, chodź, chodź. Kuku. Ojej. She's good. Chodź. Jej. But always put her back. Ach, trzeba tak przyparkierować. <laughs> O. Trzeba zejść tutaj. <laughs> Cukiereczku, powiedz przecie, kto jest ziomeczkiem najlepszym na świecie. Dobra, no chodź, no chodź, wiem, że mnie lubisz, co nie? Chodź, chodź, chodź. Nie. Jej! Świetna gra, tak! Akt drugi, Love is a dangerous time. Niebezpieczny. A ten zielony to There was under zombie 2. A ten zielony to chyba... A ten zielony to taki mega trudny ziomal. Chodź tu. Obydwaj chodźcie. Jej. Woo! Czyli ten zielony jest zły. Oh, so fucking... Dobra, już to widzę. O. Chodź, mój ziomeczku, tak. Zrobimy tak, jumping, tak. Tak. Dawaj, szybsza jesteś. Jej! Ej, ta gra będzie trudna, lol. Jej. Kolejny level. Mam nowe słuchaweczki, więc... <gasps> Nie, nie podchodź. Dobra. Dun, dun, Din, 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 din. Zrobimy takiego ba. O, jeden spadł. Tak. Chodź. O, kolejny spadł. Patrzcie, jak wyruchana. Lol, chodźcie. Chodź, ziom. No i szafa gra. <gasps> Aha, zapomniałem, że ona mnie może też. No cześć. Cześć, cześć. <gasps> Mam pistolecik. Page. Nie, nie, nie. Chodź, chodź. Nie zabiję swojej ukochanej, bo to jest mój ziomek. No i chodź tutaj. Jej, mamy świetną broń, co nie? Let's go. O, no serio. Dobra. Tam jest taka. No, świetna zabawa. O nie, umarło serduszko, what? Trzeba przyjumpować. Jump. No i chodź. Jumping. Puf, the dash. Jumping. Puf, the dash. Puf, puf. Chodź. O. Puf, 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 puf. No i chodź. No, takie pro. Ej, ej, ziomeczku, chodź. No chodź. Jej! Jej, świetna zabawa. Akt trzeci. Isn't career. O nie, nie zepsuję ci kariery. O, the other. Okej, chodzi o to, czekajcie, ja zrobię tak. Ajej, nie, nie. <laughs> O kurczaczki pieczone. Chodź. To trzeba zrobić <laughs> tak. Żeby wszystkie podeszły tu i ta. <laughs> Ajajajajaj. To trzeba inaczej zrobić. Trzeba. O, to trzeba tak zrobić. Aha, no to jest taki kampyrzysko. O, no chodźcie, tępe pały. Tutaj chodźcie. Ty też idziesz. Ha! Wycheatowałem system! Wycheatowałem system! Je, je. Dobra. Teraz muszę zrobić chodź tu do mnie. Ja. A przy mnie bądź. A przy mnie bądź. Je. Nie! Nic się stało, to jest taki, wiecie. To trzeba zrobić tak, o. Czy tak? Pozbyć się jednego. Tak, pozbyć się drugiego. Wskoczyć tutaj. Zabić go.
Puf, puf. Ptysz. Puf. One shot, one kill. Puf. No i chodź tu do mnie. A przy mnie. Puf. Nie! A, nie, a, taki bajer. Nie można w nią trafić. Nie! Fuck, sorry ziomeczki. Tego nie było. Reklama. Co się dzieje? <laughs> Tak. Chodź, chodź. Jej, cheating. Pciu, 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 pciu. Pciu, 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 pciu. Seria. Dobra. Teraz nie zepsuj tego, Timon. Tylko pciu, headshot. Ale nie zabiję cię, co ty? Ty jesteś moim ziomeczkiem. Chodź tu. Papa. Let's go! I need to take it down. Dobra, trzeba zrobić tak, że... Oh, fucking shit, the fuck. Dobra, uff. Chodźcie tu, no chodźcie. A przy mnie bądź! Yeah. Tak to się robi No chodź. Dobra, dobra, ej. Chodź. Jej! Jej! Ah, coraz więcej ludzi. Jak to zrobić? Oj, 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 chyba nie tak. Chyba nie tak. A może? Albo może... Wycheatować życie. Ale sklepał, ale sklepał. Teraz nie! Nie pozwól swojej... Nie, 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 nie. O, chodź. Jej, a przy mnie bądź. What? Co się stało? Nie. No dobra, no o co chodzi? What? Nie, nie. O co chodzi? Ja nie wiem. Nic nie mam. I have standing there. Buduj co? Ej, to chyba nie o to chodziło. A może jednak? Tak! Wiadome, to było takie proste. No i teraz musimy zabić tak, no. Wiadomo. Jej, the end. Już koniec.
No i widzicie, proszę Państwa, ta gra pokazuje, że życie jest bardzo trudne, ale trzeba walczyć o to, co się kocha. Dokładnie. Tak myślę. To co? The end. Skończyliśmy tą grę jak szybciutko, co nie? Nie wiem, ja mówię, że to było bardzo mądre, no bo popatrzcie. Teraz będzie świetne gadanie. No bo co? Należmy, że to był Janusz, co nie? No i Janusz sobie szedł i zauważył, że jest zombiaczkiem i chciał ją do kratki, co nie? Żeby później jakoś znaleźć jakieś lekarstwo, ale nie, no nic nie było, no kupa, co nie? No. No i on później, jego żona, dziewczyna, ukośnik, powiedziała, że ona, no może nie powiedziała, tylko pomyślała, że przecież będziemy parą, jak będziemy zombiaczkami. I rozwaliła kratę swoją pachą. Rozwaliła i zabiła go. A czy ugryzła i stał się zombiaczkiem i się... No. To co? Lajkujcie, subskrybujcie, komentujcie oczywiście. No i cześć!